Witajcie kochani. Często zadajecie pytania, jakiej firmy części kupować, jakie zamienniki czy oryginały. Więc co do zasady pierwszym takim jakby wyznacznikiem jakości towaru jest jego cena oczywiście. Dlatego, że jeżeli dajmy na to zestaw rozrządu z oryginału czy zamiennika dobrej jakości, jakiś dajmy na to Swag albo Lemforder. Nie, Lemforder chyba nie robi rozrządów, ale Febi na przykład. Jeżeli taki zestaw kosztuje, strzelam powiedzmy 1500 zł, a jego odpowiednik, cały kompletny zestaw innej firmy, mniej znanej, kosztuje 500 zł, no to to już jest jakby wyznacznik jakości, dlatego że osobiście nie montowałem nigdy takiego za 500 zł. Kiedyś nawet znalazłem za 300 zł, ale to było kilka lat temu, więc ta cena pewnie wzrosła teraz. Natomiast oglądałem, bo klient sobie przywiózł i oglądałem taki rozrząd, poprosiłem go, żeby go po prostu zaniósł tam, skąd go przyniósł. To zębatka rozrządu wyglądała, jakby była prasą wytłoczona z blachy. Ona z jednej strony miała te zęby takie zaokrąglone, a z drugiej ostrą krawędź, o którą można było się pokaleczyć. Więc nawet tutaj nikt się nie przyłożył, żeby to jakoś obrobić, a no już co do jakiegoś utwardzenia materiału, to już w ogóle nikt na to nie zwrócił uwagi. No i stąd się wzięła cena i też ta jakość. Dajmy na to, jeżeli przepływomierz, dobry zamiennik kosztuje powiedzmy Pierburg czy Bosch, nie wiem, strzelam 500 zł, a jego odpowiednik jakiejś niszowej firmy kosztuje 200 zł, no to to też już jest jakby wyznacznik jakości tego towaru i czy on w ogóle będzie działał, bo zdarzało się tak, że z elektroniką, elektryką, że taka nowa część tej słabej firmy od razu po montażu nie działała albo działała w sposób nieprawidłowy. Na przykład mam tutaj taki z jednego tam odcinka powinniście kojarzyć, wymieniałem rozrusznik w BMW E60 550. To akurat było auto mojego kolegi, znajomego, już od dawna się dobrze znamy. Przyprowadził mi ten samochód na wymianę rozrusznika, ponieważ auto raz odpalało, raz nie odpalało, a później całkiem rzuciło palenie. No i okazało się, że jest do wymiany rozrusznik. Znaczy do wymiany, no generalnie takie rzeczy regenerujemy. Mamy sprawdzoną firmę, w której regenerujemy takie rzeczy i nigdy tam od nich nie było reklamacji.
Oddałem oczywiście na reklamację, na regenerację ten rozrusznik. Założyłem, zamontowałem, fajnie auto odpala. Tutaj było kilka, kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt prób odpalenia. Ok, działa. Auto pojechało, kolega sobie zabrał. Ja poszedłem na urlop w tym czasie. No i w czasie urlopu po paru dniach kolega dzwoni, mówi: ty nie uwierzysz, nie pali. Więc no ja byłem akurat poza domem, nawet nie miałem możliwości w jakikolwiek sposób mu pomóc, gdzieś go poratować, coś podłączyć komputer, chociaż zobaczyć, co się dzieje, bo nie bardzo wierzyłem w to, że rozrusznik nie działa. Poprosiłem go, że jeżeli ma taką możliwość, żeby sobie gdzieś tam pojechał i go podiagnozował, posprawdzał. Pojechał za jakiś tam dzień czy dwa, dzwoni, że no słuchaj, rozrusznik nie działa. No dobra, no to co, no trzeba będzie oddać na reklamację i tyle, ale to dopiero za jakieś 2 tygodnie, bo dopiero wrócę z urlopu. Więc stwierdził, żeby się nie bujać, no bo jak pamiętacie tutaj, żeby wyjąć ten rozrusznik, trzeba było wózek opuścić, auto później wypchnąć, z powrotem wepchnąć, znowu opuszczać wózek i tak dalej. Straszne zamieszanie do wymiany rozrusznika. Dużo pracy i też kosztownej pracy. Więc kolega stwierdził, że nie będzie się bawił w reklamację, nie ma na to czasu, kupił używany rozrusznik. Oryginalny używany rozrusznik. No i dobrze. Przyprowadził auto, wymieniłem mu ten rozrusznik, oczywiście ten używany działa do tej pory, to już jakieś tam 2 miesiące będzie pewnie. Ale zacząłem się przyglądać, bo stwierdziłem w pierwszym momencie, że skoro tak, no to ten oddam na reklamację i wystawię go na sprzedaż. Tak, żeby jakoś chociaż te koszty sobie pozwracać, się podzielić jakoś z kolegą. Bo oczywiście za tą wymianę reklamacyjną nie wziąłem żadnych pieniędzy, no bo trochę mi tak było niezręcznie 2 razy brać pieniądze za coś, co nie działa, aczkolwiek też nie z mojej winy, jak się okazało. Ale zacząłem, zanim pojechałem na reklamację z tym rozrusznikiem, zacząłem go oglądać. Oczywiście ten używany, oryginalny też sobie obejrzałem. No i tak, oryginalny rozrusznik to jest w ogóle Bosch, który ma tu gdzieś chyba z tego co pamiętam jakieś znaczki, napisy boschowskie, fabryczne. Generalnie ktoś się do niego przyznaje. Natomiast ten tutaj ma, będzie słabo widoczne, bardzo słabo, ma jakiś po prostu numer wybity. Tutaj taki, nie sprawdzałem nawet w katalogach w internecie, co po tym numerze wychodzi. Generalnie poza tym numerem nie ma tutaj żadnych oznaczeń, nikt się do tego nie przyznaje. W związku z czym stwierdziłem, że skoro to jest jakiś zamiennik słabej jakości, do którego nikt się nawet nie przyznaje, nikt się nie podpisuje pod tym, No stwierdziłem, że nie ma sensu oddawać tego na reklamację, bo jeżeli nowy taki rozrusznik po jakimś tam czasie przestał działać, regeneracja nic mu nie pomogła, bo to wystarczyło tylko na kilka dni, na kilka odpaleń. <clears throat> Więc nie będę go regenerował, nie będę go sprzedawał, bo narobię sobie tylko kłopotu. Jaki z tego wniosek? Wniosek jest taki, że no niestety, jeżeli chcemy, żeby auto nam działało, to kupujemy albo części oryginalne, albo zamienniki dobrej jakości, albo regenerujemy oryginalne części, bo tak jak widać, tutaj zamiennik, do którego nikt się nie przyznał, nie działa. Regeneracja też nie działa. Rozrusznik oryginalny używany działa do tej pory. Co ciekawsze, tydzień po tej reklamacyjnej wymianie tego rozrusznika mieliśmy tutaj auto dokładnie takie samo, z tym samym problemem, że rzuciło palenie. Oddaliśmy ten oryginalny boszowski rozrusznik na reklamację, no i auto do tej pory działa. Dlatego no, wydaje mi się, że tutaj na częściach też nie ma co oszczędzać, bo to, że część jest nowa, jeszcze o niczym nie świadczy. Tutaj w tym przypadku akurat dobrze, że to było auto kolegi. No cóż, kolega jest lżejszy o używany rozrusznik, o jego cenę. Ja jestem lżejszy o darmową, nikomu niepotrzebną pracę. Także najważniejsze, że jesteśmy w dalszym ciągu kolegami i odbieramy od siebie telefony. Tarcze hamulcowe, jeżeli kupicie sobie jakiejś słabej firmy, taniej po prostu, no to musicie się liczyć z tym, że one mogą się szybciej zużyć, mogą popiskiwać, mogą bardzo szybko się pogiąć. Co do piszczenia, szybkiego zużycia też klocki mają duże znaczenie, dlatego że źle dobrane też mogą właśnie popiskiwać, jeżeli będą źle dobrane do względem tarcz, względem samochodu, no i względem ceny oczywiście. Zobaczcie, poduszki silnika, jeżeli będą słabej firmy, musicie się liczyć z tym, że one wytrzymają znacznie mniej czasu, znacznie szybciej się zużyją niż te dobrych firm, czy w ogóle oryginalne. To samo jeżeli chodzi o zawieszenie, wahacze, tuleje zawieszenia. Jeżeli będą słabych firm, tych tanich po prostu zamienników, no to też musicie się liczyć z tym, że ta guma szybciej sparcieje, szybciej się popęka, pozrywa i będziecie je częściej wymieniać. To samo jeżeli chodzi o amortyzatory. Jeżeli będą to jakieś niszowe firmy, no-name'y tak zwane, czy po prostu taniocha chińska, no to musicie się liczyć z tym, że będziecie je częściej wymieniać. Co do amortyzatorów, zdarzało się tak, że po miesiącu po prostu potrafiły się wylać, albo na przykład brałem takie auto na podnośnik, auto szło w górę, koło opadało, wiadomo, samoczynnie w dół i w tym momencie olej wylewał się, wręcz tryskał z amortyzatora. Także takie rzeczy się zdarzają. Widziałem tutaj naprawdę różne rzeczy, więc no tak to wygląda. Koło pasowe. To jest akurat oryginalne, fabryczne koło pasowe. Ono ma prawdopodobnie najechane kilkaset tysięcy kilometrów. Natomiast gdyby wziąć takie koło pasowe taniego zamiennika, no to słuchajcie, to koło nie wytrzymałoby, podejrzewam, kilkuset kilometrów albo kilku tysięcy nawet. O ile od początku nie zaczęłoby źle współpracować z silnikiem, wprowadzałoby jakieś wibracje, drgania, niepożądane dźwięki.
Co do zasady, jak dbasz, tak masz. Jeżeli chodzi o dobór części, czy też częstotliwość przeglądów waszego samochodu, pamiętajcie o tym, żeby te części były firm znanych, polecanych. Cena jest tutaj też nie bez znaczenia. No i co? Takim akcentem chciałbym kończyć dzisiejszy odcinek. Życzę Wam miłego dnia, wszystkiego dobrego. Oczywiście pamiętajcie o subskrypcjach, o lajkach, no i o komentarzach. Do zobaczenia.